Witam Was wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony K N. W tym odcinku chciałem Wam tylko pokazać, jak wyłączyć podświetlenie klawiszy funkcyjnych w telefonie z Androidem. Chodzi o te trzy klawisze, które są umieszczone pod ekranem. Zależy, czy ktoś ma telefon z tymi przyciskami, czy nie. Jeśli ma telefon bez przycisków i przyciski są na ekranie dotykowym, no to ten filmik się go nie dotyczy. A tu chodzi o przyciski funkcyjne w telefonach, które mają pod ekranem dotykowym też dotykowe przyciski, które są podświetlane. I myślę, że wyłączenie takich przycisków na pewno skutkuje dłuższą pracą baterii, a tak naprawdę osoba, która korzysta z telefonu na co dzień, wie, w których miejscach one się znajdują, więc tak naprawdę w ogóle to podświetlenie nie jest, nie jest potrzebne. Także przejdźmy do tego, jak to zrobić. Czytałem też dużo poradników, jak zrobić to w systemie, wchodząc w pliki, lecz nie każdy telefon ma te same pliki, tak jak w moim Prestigio dużo poradników nie, nie nadawało się, bo nie było tych plików systemowych, które, które powinny występować, dlatego jedynym rozwiązaniem jest aplikacja Keyboard Backlight. Jest ona do ściągnięcia za darmo ze sklepu Play. Waży bardzo mało i tu chodzi o to, że klawisze nasze będą wyłączone. Tylko że jest mały taka wada tej aplikacji, że po każdym restarcie telefonu trzeba od nowa wchodzić w tą aplikację i wyłączać je samemu, bo nie ma czegoś takiego jak auto wyłączanie przy restarcie telefonu, także mm, trzeba pamiętać albo po prostu, znaczy pamiętać, no widzisz, czy się świeci, czy nie, prawda? Także wejdźmy sobie w aplikację i teraz tak, możemy kliknąć yy, Lock on Backlight. <clears throat> To pierwsze, tylko że to jest delikatne podświetlenie, czyli leciu, le, lżejsze, powoduje, że nie świecą się tak intensywnie jak oryginalnie po, w, nowym, no, w normalnym systemie, tylko zmniejszamy ich podświetlenie, ale jednak dalej się świecą. Tutaj możemy zrobić, że gdy ekran jest podświetlony, to prawdopodobnie też będą lekko świecić, bo dalej mi się przed, teraz właśnie świecą, no nie mam jak wam tego teraz pokazać, ale się świecą lekko. A jeśli chodzi o całkowite wyłączenie, to ani ta opcja, ani ta się nie nadaje. Jak widzicie, trzeba mieć roota. O, tego nie powiedziałem na początku. Także dodam teraz od razu, przepraszam, że tak późno. Trzeba mieć roota, żeby skorzystać z tej aplikacji, żeby móc wyłączyć podświetlenie klawiszy. I aby całkowicie wyłączyć podświetlenie klawiszy, zaznaczamy po prostu Lock off Backlight. Teraz powiem jedno. Za każdym razem, kiedy zrestartujecie telefon, wejdziecie w tą aplikację, to Lock off Backlight będzie zaznaczone, a wasze klawisze będą się świecić, więc wystarczy kliknąć raz, kliknąć drugi raz i wtedy się automatycznie wyłączą. No i myślę, że to tyle na ten filmik. Tyle chciałem wam przekazać. Także trzymajcie się i do następnego odcinka. Cześć!